P S L i, i ten Zandberg cały nie pomagali wcale y, y, Trzaskowskiemu. Wręcz odwrotnie, wręcz odwrotnie. I dlatego, proszę pana, umoczył wybory. Umoczył wybory. Jestem tak niezadowolona, że trzeci dzień jestem tak wściekła, że, że nie wiem, pogryzłabym ludzi. No, to jest, to jest, to jest tragedia. Co teraz, proszę pana, zrobi z nami ten, ten y, Alfons? I proszę pana, rano włączyłam telewizor, jak zobaczyłam, że Nawrocki wygrywa, nogi się pode mną ugięły. Nogi się pode mną ugięły. Proszę pana, on ma, on nawet głowy nie ma technicznej. A co mówimy o rządzie technicznym? Do czego, do czego to zmierza? Czego on chce? Wszystko zepsuł, proszę pana, przez tyle lat. Naród podzielił. Okradali nas jak tylko mogli. Proszę pana, i, i co? Rząd techniczny mu teraz pomoże z czym? Jaki rząd techniczny? On nie ma w ogóle pojęcia o tym. On jest odklejony od naszej rzeczywistości, od planety.